Cześć, tu Natalia, Kobieta na Bombie. Masa czy redukcja? Kiedy robimy masę, kiedy redukcję? Generalnie, jak jesteśmy grubi, robimy redukcję, a jak jesteśmy szczupli, robimy masę. No i tutaj zaczynają się szczegóły, których nikt nie rozumie i niewiele osób wie, kiedy tak naprawdę jest ten moment na robienie masy, czy na robienie redukcji. Ja uznaję tak. <clears throat> Jeżeli mamy w przypadku mężczyzn na tyle niski poziom tkanki tłuszczowej, że jest widoczna krata na brzuchu, to możemy robić masę. Ja uznaję, że takie skuteczne budowanie masy to jest tak do 15% tkanki tłuszczowej gdzieś tam u mężczyzn. Powyżej, no to sugerowałabym redukcję. Nie tylko ze względów efektywności redukcji, ale też ze względów estetycznych, bo jednak jeżeli budujemy, po prostu zajmujemy się fitnessem i budowaniem sylwetki, to robimy to po to, żeby wyglądać fajnie zawsze, a nie tylko w okresie redukcji. Natomiast już tak definitywnie u mężczyzn taki poziom tkanki tłuszczowej powyżej 20% ja uważam, że to jest absolutnie do redukcji. Bo tam po prostu kraty na brzuchu w ogóle nie widać, a jest taki odstający. U kobiet tutaj sprawa jest trochę oczywiście jest inna, ponieważ kobiety z założenia mają zawsze większy, wyższy poziom tkanki tłuszczowej dla zdrowia, muszą go mieć. Więc u kobiet nawet te 20% tkanki tłuszczowej jest takie akceptowalne nadal do robienia masy. Uznaję, że kobieta na masie nie musi mieć kraty na brzuchu, no bo nie musi. Wystarczy, że miała ten taki zdrowy, nawet 20 do 25% tkanki tłuszczowej można jeszcze uznać ok. Chociaż te 25% to już jest takie na granicy raczej, ja bym tutaj sugerowała raczej redukcję. Więc pierwsze, czym się kierujemy, czy masa, czy redukcja, pierwsze, czym się kierujemy, to jest nasz poziom tkanki tłuszczowej, który oceniamy tak, jak właśnie mówiłam. Lub właśnie popatrzymy sobie w Google'a, wpisujemy poziom tkanki tłuszczowej i porównujemy nasze ciało do tego, co nam w Google wyskakuje. Drugie to jest obwód pasa a klatki piersiowej u mężczyzn. Ponieważ jeżeli mężczyzna zaczyna mieć w pasie, nie klatki piersiowej, a wzrostu, jeżeli mężczyzna zaczyna mieć w pasie ponad połowę tego, co wzrostu, na przykład ma 2 metry wzrostu, a w pasie ma ponad 1 metr, to już z przyczyn typowo zdrowotnych należałoby jednak zrobić redukcję. I tutaj przechodzę do punktu drugiego, gdzie redukcję robimy, kiedy nasze zdrowie już tego wymaga. Jeśli mamy jakąś insulinooporność, jeśli nasza otyłość jest już tak duża, że lekarz nam każe, że mamy nadciśnienie, że takie choroby cywilizacyjne nas mogą dopaść, to wtedy z przyczyn oczywiście, że zdrowotnych robimy redukcję. Nawet jak już jest na przykład ciężko wejść po schodach. No to wiadomo, że robienie masy nie wchodzi w grę, gdyż tylko jeszcze gorzej pogorszy nasze parametry zdrowotne. A trenujemy, żeby zachować jednak zdrowie. Wyjątek stanowią ekstremalni zawodnicy.
No jeszcze chodzi też o takie parametry jak wrażliwość insulinowa i czy apetyt. Oczywiście wrażliwość insulinowa jest tutaj ściśle związana, może nie ściśle, ale jest mocno związana z poziomem tkanki tłuszczowej. Jeżeli ta wrażliwość insulinowa spada, również będzie nam trudniej budować skutecznie masę mięśniową. Oczywiście to nie jest jedyny parametr odpowiedzialny za skuteczne budowanie masy i nie jest on jakimś jednoznacznym wyznacznikiem, ale o tę wrażliwość jednak ja sugeruję dbać i warto od czasu do czasu iść sobie do laboratorium, zbadać poziom glukozy, insuliny na czczo, czy nawet zrobić sobie wykres HOMA-IR. A takim super fajnym bajerem jest kupienie glukometru do domu. I uważam, że to urządzenie, glukometr i samemu możliwość kontrolowania naszej glikemii po posiłkach, sprawdzanie się sobie cukru 2 godziny po posiłku, jaki on jest, jest naprawdę fajnym narzędziem i jeżeli nasz cukier na czczo gdzieś tam nie przekracza tych 90, to ok, możemy masować. Już tak powyżej 90 to ja bym się tam raczej za tą redukcją rozglądała, a już jest powyżej 100 to na pewno. Oczywiście wyjątek stanowią osoby, które gdzieś tam nadużywają hormonu wzrostu, ale to one raczej wiedzą, co robią i jak nad tym panować. Również sprawdzanie tego glikemii poposiłkowej, żeby ten cukier 2 godziny po posiłku jednak wrócił do tego stanu sprzed posiłku. I jeżeli jest on na przykład po posiłku mamy bardzo wysoki cukier, nie wiem, 130, 140, no to już te 2 godziny później to już jednak sugeruje, że albo zmienić coś dietę, inna partycypacja składników odżywczych, a może po prostu redukcja. Kolejny aspekt to jest apetyt. Generalnie do robienia masy trzeba jeść, więc musimy mieć dobry apetyt. Jeżeli ta masa trwa już długo, to apetyt nam siada i jeżeli on jest naprawdę tragiczny, że nie jesteśmy w stanie już nic jeść, mamy totalny niesmak, no to faktycznie możemy rozważyć też redukcję. A jeśli on jest dobry, no to czemu by nie, a wrażliwość insulinowa, parametry zdrowotne nadal są fajne, BF fajny, no to jak najbardziej można sobie dalej masować. Kolejny aspekt to są zwykłe preferencje, bo czasami ludzie są tacy na granicy masy czy redukcji, no to wtedy można się tam, trener nawet może się ugiąć i zrobić to, co bardziej chce ten klient, bo jednak zmuszanie kogoś do robienia masy, kiedy on chce redukcję, to przeważnie kończy się niczym, a szczególnie jest tak u kobiet, które na przykład przychodzą do mnie i wiem, że są bardzo szczupłe, a chciałyby jeszcze redukować, jak ja je zmuszam czasami do masy, to ja wiem, że niewiele z tego wyjdzie. Tak. No i wygląd. Bo generalnie masy i redukcję robimy po to, żeby lepiej wyglądać. Robimy to wszystko, żeby lepiej wyglądać. Więc jak widzimy nasze efekty, to czujemy się bardziej zmotywowani i chce się nam więcej. Jeżeli osoba o wysokim BF-ie robi redukcję, to ona widzi, o wow, schodzi z nas, ubrania coraz mniejsze, coraz lżej mi się wchodzi po schodach, coraz fajniej wyglądam, to ją nakręcę, zmotywowana, chcę więcej, więcej, tak lepiej ciągle się odchudza.
Natomiast jeśli zmusimy osobę do robienia tego, czego ona nie chce, to ona nie jest zmotywowana i ona nie widzi tych efektów. Na przykład jeśli osoba taka o wyższym poziomie BF będzie robić masę, to tak de facto ona będzie wyglądać coraz gorzej. Już nie mówię o zdrowiu. I dlatego, że będzie sama widziała w lustrze, że wygląda coraz gorzej, że ten brzuch coraz większy, to będzie zdemotywowana i nie będzie się jej chciało. Także to jest kolejny aspekt. Motywacja i takie samo nastawienie, to własna preferencja, co my chcemy. Generalnie u takich osób jak sylwetka skinny fat, czyli szczupły, ale z takim brzuszkiem, oponką tutaj na brzuchu, ja uważam, że to jest że stanowczo redukcja sprawdzi się najlepiej, gdyż duża ilość tkanki trzewnej nie jest zdrowa i ją jednak po pierwsze trzeba choćby ze względów zdrowotnych zredukować. U takiego typowego chudzielca, no to nie ma co się zastanawiać, wiadomo, że masa osób o sporym BF-ie, takim już niezdrowo wysokim, no to wiadomo, że redukcja. Tutaj osoby na mocnych środkach, czy zawodnicy tacy zawodowi, oni są wyjątkami i nie do nich kieruję ten film, oni sami wiedzą, co robić, bo jednak farmakologia potrafi trochę to zmienić. Jeżeli ktoś już wchodzi w tego typu rzeczy, no to sam lub jego trener powinien wiedzieć, kiedy masa, kiedy redukcja. Ale dla takich osób szczególnie naturalnych myślę, że jest skierowany ten film i z niego możecie właśnie wyciągnąć informacje, kiedy masa, kiedy redukcja. Jeśli nie wiecie, zawsze możecie podesłać fotki mi, ja Wam mogę coś podpowiedzieć, również zadam te pytania. Więc reasumując, obwód pasa, poziom tkanki tłuszczowej, własne samopoczucie, własne preferencje, aspekty zdrowotne, własna motywacja, no i zdrowie. To są takie właśnie rzeczy kluczowe, które i apetyt, które trzeba rozpatrzyć przy wybieraniu, czy robimy masę, czy redukcję. A, i tutaj dodam, bo ostatnio miałem takie pytanie, czemu nie można ciągle robić tylko stale masy, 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 masy do poziomu, jak się już po prostu jakby będziemy zadowoleni, a potem robić stale redukcji, redukcji, redukcji do poziomu, aż będziemy zadowoleni. No właśnie, należy robić te takie cykle masa, redukcja, ponieważ robiąc masę, czyli proces, w którym budujemy z założenia masę mięśniową, zawsze wtedy łapiemy tkankę tłuszczową. Przykład, <laughs> zbudowaliśmy 10 kg, z tego 7 kg to jest mięśnie, 3 kg to jest tłuszcz. No wiadomo, że tam jest woda, nie woda i tak dalej, ale mówię już w uogólnieniu. I im jesteśmy więksi, im bardziej tą budujemy masę, tym niestety, ale z tej całości wagi coraz więcej budujemy tłuszczu, bo po prostu nasze ciało się robi oporne anabolicznie, o czym opowiem w kolejnym filmie. A przez to, że nasze ciało z biegiem masy coraz więcej buduje tłuszczu, a nie mięśni, coraz gorzej wyglądamy, coraz gorsze mamy zdrowie, coraz gorzej się czujemy i musimy w końcu zrobić redukcję. Natomiast redukcja to jest proces, gdzie palimy wszystko. Nie tylko tłuszcz. Palimy tłuszcz, mięśnie, I o to chodzi w redukcji, żeby zoptymalizować ją tak, aby spalić jak najwięcej tłuszczu, a jak najmniej mięśni. Jednakże zawsze też spalimy trochę mięśni. I po prostu jak już robimy tą redukcję, no to musimy znaleźć ten moment, w którym nie warto już jest na przykład dalej robić redukcji, że już jesteśmy gotowi, żeby robić masę, albo jesteśmy już tak nisko z poziomem tkanki tłuszczowej, że zbyt się męczymy, jest to zbyt ciężkie lub wymaga jakichś zbyt dużych naszych nakładów, lub po prostu już faktycznie możemy tracić te mięśnie i się to nie opłaca. Tyle. Dziękuję i do kolejnego.